Czy możesz położyć imprezę? Tak. Robisz piknik i zapomniałeś zamówić sceny. Scena nie przyjechała, wszyscy przyszli, nie ma sceny, są artyści, nie ma sceny. Catering skończył się po dwóch godzinach imprezy, bo, bo jakby dałeś za mało jedzenia ludziom. No i wszyscy cię obgadają, że stali trzy godziny w kolejce po jedzenie i ono się skończyło i go nie ma. Nie wiem, miała przyjechać gwiazda, ale zapomniałeś podpisać umowy i gwiazda dwie godziny przed występem mówi, że jednak się rozchorowała i że jej nie będzie. I wszyscy czekają, wiesz, pod sceną aż wyjdzie, a tu musi być konferencja i przeprosić wszystkich, że nie będzie, nie? Zamówiłeś super gadżety reklamowe, ale nie sprawdziłeś tego i okazuje się, że nadruk twojego logo wyszedł w złych kolorach, albo kubki przyszły potrzaskane i nie masz. Albo gorzej, nie gadżety, tylko nagrody. Zamówiłeś super kryształowe jakieś nagrody, nie sprawdziłeś, w transporcie się potłukły, nie zdążysz już ich zamówić, a miałeś wręczyć. Masz poświęcenie nowej inwestycji, albo nawet nie poświęcenie, tylko przecięcie jakiejś wstęgi, źle poinformowałeś y, uczestników o parkingu, nie ma parkingu, krążą po mieście, nie mają gdzie zaparkować, osoba, y, y, która miała być główną osobą, no nie dociera na event albo dociera spóźniona godzinę. Mógłbym ci wymieniać ich wiele, nie?
No właśnie, właśnie chciałem cię już zatrzymać, bo tak.
Jakby wiesz, to, to jakby y, dotkniesz ile chcesz, czy może pójść coś nie tak? No tak, może pójść.
Może.
No natomiast y, Czy, czy, czy to się dzieje codziennie? No, no nie.